Siemka wszystkim. W drugiej części z kopalni Wolność, z kopalni, gdzie wydobywano żelazo. Idziemy dalej zalanym chodnikiem. Podobno zawsze tu było masę wody. Patrzcie, jak widać, gdzie tu woda była. Przykryło mnie by praktycznie. Tutaj tak samo widać ślady. Te brązowe to była do tego momentu woda, a te jasne na stropie to było tylko taką wolną przestrzeń. Pod nogami masę klamorstwa, starych podkładów. Także idziemy do przodu powoli, trzeba uważać. Artefakty stare. Cóż, jeden chodnik długi, zalany do kolan w tym momencie. No i idziemy tym chodnikiem, no bo cóż. Widzę jakieś elementy tutaj obetonowane, wzmocnienie chodnika. O, oświetlę wam. Podobno kopalnia, w której się znajdujemy, ma około trzech kilometrów chodników. Patrzcie, więc masę tego tu jest. Ja wam tak pokażę takie rzeczy ciekawsze. A, tu jest tutaj motyw betonu. Ha. Zawsze betonowane w tych miejscach, gdzie był, gdzie była słabo skała, więc wzmacniali tutaj takimi szałunkami betonowymi, ale strasznie klamorów pod nogami. Zawiesia na rury prawdopodobnie, bo takie szerokie są. O kurczę, fatalnie syfu jest. Fatalnie syfu.
Widzę, chłopaki skręcają w lewo. Zrobię na razie przerwę i spotykamy się dalej. Dobra. Podobno jest tu maszynownia i szyb pochyły jakiś, coś tam Andrzej mówi.
O, Andrzeju, tu ci się spodoba.
Tak.
Coś twoich.
No, jak kopalnia to, to i szyb.
No, ale powiem ci, tu jest bajer jajo.
O, jakby jakaś hala.
Maszynownia.
Maszynownia, podesty były widać są.
A tam jest do góry
Ale kwasior, ja nie mogę.
Artur, może tu jakieś zdjęcia czy coś?
Moment. Tak, zaraz.
A tutaj wody było, nie? Tak to.
Tak, ja jeszcze takiego niskiego poziomu tutaj nie spotkałem.
Widzisz? Czekała na nas.
I tutaj nasz kolega Marcin wychodził do góry. Puścił te drabiny już są poniszczone.
Mam kafeliki.
No można by to było wspinać, ale generalnie nie ma właściwie po co tam chodzić. Bo no, tu widać zaczopowany, zaślepiony.
Nie pokazuj nowego, bo tam nie chcieli. Normalnie, na barana.
O!
Chyba strzelił.
I patrz.
No to jest majdarnie.
Ale wiszą sopelki.
Więc fajnie. A tak. Tak, właśnie za każdym razem zaskakuje z racji na to wahania stanu wody. Poziomy są tak zróżnicowane, że czasami jest powyżej głowy, a czasami jest tak, że można tutaj walizacja chodzić.
Co to jest za... To normalnie szyny jest, są porobione. To nie jest obudowa, tylko szyny. Szyny powyginane.
No to taki jakby klein, nie?
I...
Coś tylko, że wzmocniony szynami.
Znaczy, powiedziałbym inaczej.
Dobra, ja tu robię
Szyny są, a wyłożone drewnem u góry, deskami.
Tu masz ładnie, możesz sobie podejść.
sopelki
A tutaj?
i tyle. Na razie.
Nie wchodź, bo tu już się zaczyna.
Uuu, tu grubaśnie jest.
A tutaj teraz wam mogę zdradzić. Przy pierwszej wizycie wchodziliśmy od tamtej strony, teraz tam podejdziemy.
I prawie się załadować.
I tu wpadłem do tej dziury, do tej kwadratowej. Tak bym w ostatniej chwili złapał za rękę. No. Kurwa, zobacz, jakby się wjebał. Podejdź sobie tutaj, tu możesz stać. No,
Ile to jest?
No tu jest kilkanaście poziomów kopalni za nami.
He.
Nie wiem, sto pięćdziesiąt metrów?
Bo nie ma opcji, żebyś nie było, nie? A ja tutaj upadłem nogą i drugą nogą zaczepiłem o deskę, nie?
To byś ładnie się tutaj... O kurczę.
A tu szyny w ogóle dochodzą do tego, nie? Tutaj dojeżdżała kolejka do tego szybu i stąd pomału.
No to już coś tak, tak.
Żyjesz? A, tutaj...
Z deski po desce?
Nie, tutaj masz maszyny.
Andrzej, jak chcesz, to możesz sobie podejść delikatnie po tych belkach do drabiny, tam pięknie widać całe ten y, y,
Wiem, że ci się podoba, ale tańczyć nie musisz.
Patrz jaki dzwonek.
lawidowanie.
Patrz jaki dzwonek, to jest dzwonek.
Tak, to był gąs stary.
Ach! O kurczę.
Ale pompa.
Nie no, ta kopalnia jest fajna, nie? W ogóle patrz na te sopel, nie? Taki z wody, kurwa, tak po, ten, po szyję tu, po klatę. Kurwa, wchodzisz tu, nic nie widzisz.
A, tu było tyle.
Daniel, no, oni tutaj, oni tutaj coś ratowali się, bo zacząłem im giąć właśnie te, te szyny.
Już tutaj stoisz.
Popatrz, jak one są popinane.
No widziałem, widziałem.
Co, robimy te zdjęcia jakieś?
Znaczy...
No, jasne. Ja tu stoję, już czekam.
Okej, czekaj.
Czekaj.
A to były po dwa wagoniki. Po prawej i po lewej. Popatrz, tu masz szyny i tam też są
No tutaj za
Kurde, normalnie.
szyny.
za to maszyny.
Ale makaronów dużo, nie?
Tylko to jest motyw, że to wszystko w skałach, to nie jest pod ziemią.
Trzy wyciągi były.
Jest, no jest pod ziemią, ale w skale, nie?
No to nie idzie upadem w dół, nie?
A właśnie, to prosto szło. My myśmy wchodzili w górę, patrz, nawet uwagi nie zwróciłem.
Andrzej nagrywa, czy nie?
Tak.
No ja cały czas nagrywam.
A, okej. Chwilę, jak jeszcze powiedzieć, żeby zdjęcie, kurwa, jeszcze nie spakowałem.
O, przy tych łańcuchów z węglem.
No piękny jest ten łańcuch z węglem. Ciekawe, czy jeszcze chodzi.
Kwasior, dokładnie.
Kurwa.
Mm, to trzeba by mieć wodę.
Tak, to trzeba mieć sto kilo.
Nie, tam jeszcze może tamtą stronę poświećmy i może rejony zrobimy.
To już, już.
Dobra. Wychodzimy.
Jak coś się kurwa widziałem.
I idziemy dalej.
No wiem, jest to.
Znaczy w wodzie kurwa.
Tam Andrzej uważaj, bo królik mówi, że gdzieś można wpaść.
Znaczy?
Aha, tam Andrzej, tak, no,
O kurde.
No nie wiem.
to było w roku Tu na środku było.
Który?
To jest maszyna ten, no, to zagasił, nie?
Heh.
Została
W takich zalanych chodnikach starych wyrobiskach, powiem wam, totalnie nie ma żartów. Że tu się kurde tąknąć. Moment. Moment. Patrz, jakieś stare jeszcze urządzenia. Powolutku, powolutku. Ale na mulisko. Kwas totalny. Kwas totalny.
Tam nie idź w lewo. To jest to pomieszczenie.
Nie, nie, no absolutnie, po co tam mówić? Nie idę, nie idę. Na tyle mam, widzę, że co się dzieje. Ale typowe rozjazdy takie, kurcze, wąskotorówka jeździła, tu transport ostro się odbywał.
Kuba, znalazłem se semafor na Bindrowie.
Przejdziemy się kawałek tym chodnikiem. Patrzcie, jaki przekrój chodnika. Z kwadratu normalnie tak jak sztolnia. Widzicie? Przekrój się zmienił. A gdzie my idziemy?
Nie wiem.
Dobra, to lecimy dalej. W kopalni Wolność. Obwalisko straszne, stare drzewo. Zawały, obwały. Aj. O.
Daniel, ty.
Tak jak?
To jakaś maszyna stała, bo jest podest. Zawsze maszyny stały na podestach, zakotwione, przymocowane i tu też coś działało. Tylko czemu to obudowy nie ma? Albo już wyrwali.
Albo spadło, zobacz ile to jest drewno.
No ale obudowa metalowa, Daniel.
O.
No jest tu coś, na jakimś betonie stoimy, a spaść mógł.
To patrz pod nogi, bo nie wiadomo co to jest.
A, gwoździe. Kurde, jedna wielka komora. No taki hasior trochę, Daniel, wiesz.
Mm.
No ale jakoś zawsze coś innego, no. Coś przemysłowego bym powiedział. Po, in, poindustrialny obiekt, <laughs> no. No to jakiś staroskrzyń.
I doszliśmy do tej pięknej sali dużej. Do obudowy.
Z czym? Z obudową? Gdzie ty tą obudowę widzisz?
No, fragmenty obudowy, tak? Tutaj właściwie to nie wiem, po co to było. Czy to było jako wzmocnienie tego stropu i to wszystko gdzieś posiadało.
No powiem wam tak, w takiej hali bez tego to tak średnio stać. Gdzie my idziemy?
Kuba, to cię zaskoczy.
No dalej.
Dalej.
<laughs> No powiem wam.
Tu. My idziemy sobie dalej.
Kuba, może stronę pod fajnie.
Uje, ale tu kwasior. Ale kwasior.
Tak, tak.
Halt!
Będzie fajnie.
Nie krzyczcie.
Ale nie no, w tamtą stronę, ale...
Oni tylko na jedno reagują.
No tak.
Tak jak mój dog, kurwa, identycznie. Ale nie świećcie w moją stronę.
Tam gdzie szliście, możecie już iść.
Kurde, stare kable, węże jakieś jeszcze. Uuu, tu się robi średnio ciekawie. Tu się robi średnio ciekawie.
Dochodzimy do tak zwanego uskoku tektonicznego w tej kopalni.
No i dalej już nic nie ma.
To przepraszam, Daniel, puści się na chwilę. Tu jest jakieś, jakieś pięćset metrów chodnika.
O kurczę. Uuu. Na pewno jest, no.
Dobra, chodźcie dalej. Chodźcie, chłopaki.
Idziemy?
Trzeba tylko wejść trzy kroki do góry.
Kawał obiektu.
Chodźcie chłopaki, mówi.
O, cześć Daniel. No dobra.
Uuu, ale tu to pięknie, ej.
No komora duża.
Jak cię ma?
A gdzie on zniknął?
Zapraszam panowie.
Tu nie chodzi o to, gdzie on zniknął.
Ja nie zniknąłem, czekam na was.
Tylko...
Ale świecisz tu
No ona jest do świecenia, Artur.
A gdzie ty masz latarkę na czoło, na latarkę?
Nie sprawdzą mi się przy nagrywaniu.
Musisz kupić latarkę do nagrywania.
Ale nie sprawdzą mi się, bo miałem.
A nie, no też.
Światło bije i... O Jezu.
Tak, tu jest właśnie ten uskok.
Tu szczelina. Fest.
Także tutaj proponuję przejść na spokojnie, nie ruszać stropu, idziemy dalej.
O, chłopie.
Jest kawałeczek i później stare chodniki. Uwaga, bo śliskie są kamienie.
Strasznie.
Ja się może dzisiaj napiszę.
Tam jest powrót podsypany chodnikiem, jakby ktoś zdecydował się
Gdzie ostatnio tam byłem?
No ja się muszę, kurde,
Dobra, szczeliną.
tutaj.
chwycić.
Proszę Państwa.
Patrz.
Kurde, to się tu odspają. Trochę średnio tu jest. O.
Wszystko podklejało.
Tutaj też spadło. O. A, ślisko, ale się uratowałem.
Dajcie, bo jest ślisko.
No bardzo ślisko.
Ja tu czekam na was, idziecie za mną.
Noż ładnie tu prowadzi, że to tu wszystko wisi te, ej.
To proszę nie stać, tylko przechodzić.
No. Trochę żeś przegiął.
To już
Królik, trochę żeś przegiął, wiesz. My tu nie przyszli, kuźwa, na ten.
na ostatni taniec.
Tak jest.
To ostatnia niedziela.
Jesteś nagrywany.
Dobrze, że dzisiaj sobota.
Jeszcze tędy wracać.
I jeszcze tędy wrócić.
No. Kurde, wpadło mi jeszcze.
Flacha z pasztetowej do wyciśnięcia.
I sobie zaraz nagrać.
Jeszcze mi kamień do woderów wpierdzielił się. Ja pierdzielę, no.
Zobacz, jakie tu są fajne skały.
Nie dość do domu.
Ja nie wiem, czy one są fajne.
No fajne.
One są fajne na, na, na zdjęcia, ale zobacz, co u góry jest, chłopie.
Chodzi o kolory, zobacz.
Choćby, choćby, nie, nie przeklinam, choćby w rycerski, kurde.
Andrzej nie, przy... nie przeklinał.
O, zobaczcie, jakie tu fajne nacieki się.
My wracamy się, co?
Tak, tutaj możesz sobie tylko nagrać ten...
No, nie, ja tam nie idę, wystarczy.
Nie, nie musisz tam wchodzić.
No nie będę tam wchodził, bo...
Wchodzimy teraz z powrotem.
Tu nie umiem w ogóle ustać.
I możecie ten Andrzej wejść z Kubą, zobaczyć, co to obudowa tam.
Ja się wycofuję, panowie.
Skały.
Ja się wycofuję, bo ja nie umiem w ogóle tu ustać, taki kwasior.
Gdzie teraz Artur?
No prawo.
Ładnie żeś pojechał. Ładnie żeś pojechał tu, nasz Arturze Króliku.
Bo mówi coś, że pozwiedzamy, ale nie, że się posramy, nie?
Chłopie. Ostatni raz z tobą idę, Artur, w takie miejsca, kuźwa. Chłopie. Się nie wchodzi w takich miejscach, człowieku, tak gontowo.
Artur!
Tak gontowo. Jeszcze mi, kurde,
Daniel, ty jesteś chłop z masy. Chyba stanąłem na jakimś gwoździa albo przyciąłem mu wodę.
osiemnaście minut.
Miało możesz mu powiedzieć, że drugi raz nie będzie.
No i cóż, dalszy ciąg. Chodniki takie same, wyrobiska raz się zwężają, raz poszerzają. Tu jest obwał, trzeba było przejść. No my idziemy dalej. Cóż wam więcej tu pokazać. Tak mówiłem wcześniej, że prawdopodobnie trzy kilometry tego tu jest. No ale kaś musi być jakiś napływ powietrza, że tu tak wieje, wiesz?
Na pewno coś jest.
No. Patrzcie jeszcze ile logrów. Nic wielkiego. Nic wielkiego, spektakularnego, obym powiedział. Ani ładności tu w tym. Ociosy jakieś białe, jedynie co z początku ten właśnie granit karkonoski, czy jak on tam mówił, tutaj też jeszcze jest. Ale kamera wam tego nie pokaże, jak nie zobaczycie samemu. A raczej nie polecę wam tu wchodzić, bo jest jazda naprawdę w niektórych miejscach. Także idziemy dalej. Zobaczymy co dalej. No tutaj jest ładny odcinek wyrobiska, bo jest poszerzony. I super te skały wyglądają, te ociosy. No momentami jest ładnie, no momentami jest niebezpiecznie, a momentami jest nudno, jakbym to powiedział. Także już robię pauzy, przerwy, żeby nie zanudzać was.
Teraz sfilmowanie grupowe.
Suczki, suczki zbieramy i o koniec.
Mam nadzieję, że jak wyjdziemy, jak będziecie to oglądać, czyli my wyszli stąd, no.
Pójdziecie na Tindera.
Bo jeszcze trzeba wrócić.
Tak, teraz ten chodnik i ta nowa ten i...
I potem jeszcze G R A D na rowerze.
Dobra. Idziemy.
I kawał coś, żeby kurwa pamiętał. Ten zawór. Ten zawór.
Dobra. To by było na tyle. Dziękuję ekipie, dziękuję Arturowi, Andrzejowi, Kubie i Danielowi.
A ja przepraszam za moje wulgaryzmy.
Tak jest, za wspólną wyprawę. My idziemy pomału do wyjścia. Fajnie było. Pozdrawiamy wszystkich. Chłopaki rozbawieni,
Tak, ucieszeni.
ucieszeni, zadowoleni. To, co my weszli, teraz musimy wyjść. No i tak to wygląda niestety. Droga powrotna jest tylko jedna. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie moich skromnych produkcji. Dziękuję za subiki, o które nie proszę. Dziękuję wam bardzo za łapki, za fajne komentarze. Jeszcze raz pozdro z Dolnego Śląska. Trzymajcie się zdrowo. I do następnych moich skromnych produkcji. Siemka. Trzymajcie się.
Ty, a jak my tu przyjechaliśmy, nie? Zanim doszło do wjazdu i tak dalej, teraz słyszałem, jakieś takie piękna kopalnia, chuj na cieku.